pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, po fałszywym oskarżeniu Polaków o atak na niemiecką stację radiową, nazistowskie Niemcy rozpoczynają kampanię odwetową przeciwko Polsce, wywołując drugą wojnę światową. Polska staje do walki na dwóch frontach, gdy siedemnastego września zostaje zaatakowana od wschodu przez Związek Radziecki. Warszawa oficjalnie poddaje się Niemcom dwudziestego ósmego września, a dzień później, zgodnie z tajnym protokołem do paktu o nieagresji, Niemcy i Związek Radziecki dokonują rozbioru Polski. Po pokonaniu polskiej armii Niemcy bezlitośnie tłumią Polaków, których uważają za rasowo gorszych, a w tygodniach następujących po niemieckim ataku na Polskę niemieckie jednostki S S, policji i wojska rozstrzeliwują tysiące polskich cywilów, w tym wielu członków polskiej szlachty, duchowieństwa i inteligencji. Około jeden i osiem dziesiątych miliona Żydów pozostających na obszarze okupowanym przez Niemcy zostaje uwięzionych w gettach, a po niemieckiej inwazji na Związek Radziecki w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ponad trzy miliony polskich Żydów zostaje deportowanych do nazistowskich obozów koncentracyjnych. Jednym z takich obozów jest Stutthof, a jednym z jego najbardziej niesławnych strażników jest Wanda Klaff. Wanda Klaff urodziła się szóstego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku jako Wanda Kalacińska w Danzig, dzisiejszym Gdańsku, który wówczas należał do państwa miejskiego o nazwie Wolne Miasto Gdańsk. Jej rodzice byli narodowości niemieckiej, a ojciec Ludwik Kalaciński był pracownikiem kolei. Wolne Miasto Gdańsk zostało utworzone po pierwszej wojnie światowej. W traktacie wersalskim z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zwycięskie mocarstwa Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja i inne państwa sprzymierzone nałożyły na pokonane Niemcy karne warunki terytorialne, wojskowe i gospodarcze. Jedno z postanowień wymagało od Niemiec cesji Prus Zachodnich, w tym Gdańska, na rzecz nowo zrekonstruowanego państwa polskiego, które otrzymało pewne prawa do infrastruktury portowej w mieście. Gdańsk, w dużej mierze etnicznie niemieckie miasto, stał się wolnym miastem pod ochroną Ligi Narodów, ale ze specjalnymi powiązaniami administracyjnymi z Polską. Liga Narodów była pierwszą światową organizacją międzyrządową, której główną misją było utrzymanie pokoju na świecie. Jednak Niemcy były urażone utratą tego w dużej mierze niemieckiego miasta i po tym jak Adolf Hitler i jego partia nazistowska doszli do władzy w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, byli zdeterminowani, aby obalić wojskowe i terytorialne postanowienia traktatu wersalskiego. Po tym jak w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku partia nazistowska stała się wiodącą siłą w Gdańsku, nastroje antypolskie wzrosły, a polityka germanizacji i segregacji nasiliła się. Polityczna opozycja wobec nazistów była represjonowana, a kilku polityków zostało uwięzionych i zamordowanych.
Prawa miejscowych Polaków były nagminnie łamane i ograniczane przez lokalną administrację. W rezultacie polskim dzieciom odmawiano przyjęcia do publicznych szkół polskojęzycznych, a lokali nie wolno było wynajmować polskim szkołom i przedszkolom. Z powodu takiej polityki w mieście istniało tylko osiem polskojęzycznych szkół publicznych, a Polakom udało się zorganizować jeszcze siedem prywatnych szkół polskich. Jednak w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku od Polaków, którzy posyłali swoje dzieci do prywatnych polskich szkół, zażądano przeniesienia dzieci do szkół niemieckich pod groźbą interwencji policji, a także dokonano ataków na polskie szkoły i polską młodzież. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku społeczność żydowska gdańska zwróciła się o pomoc do Ligi Narodów, ale wówczas organizacja ta była jeszcze zbyt słaba, by mieć wystarczające wpływy. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku zakazano zatrudniania Polaków przez niemieckie firmy, a już zatrudnionych zwalniano. Zakazano używania języka polskiego w miejscach publicznych, a Polacy nie mieli wstępu do kilku restauracji, w szczególności tych należących do Niemców. Po pogromie Nocy Kryształowej w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, który był serią skoordynowanych, brutalnych zamieszek przeciwko Żydom w nazistowskich Niemczech i na niedawno przyłączonych terenach, wprowadzono w życie norymberskie ustawy rasowe z kilkoma zmianami. W miarę zaostrzania się przepisów antyżydowskich, większość gdańskich Żydów wyemigrowała, pozostawiając jedynie cztery tysiące osób. Społeczność żydowska i rząd postanowiły współpracować w zakresie emigracji Żydów, a siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Żydzi ogłosili publicznie, że są gotowi wyjechać. Gdy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła wojna, polskie siły zbrojne utrzymały się w mieście do siódmego września. Aresztowano nawet cztery tysiące pięćset członków mniejszości polskiej, a wielu z nich rozstrzelano. W samym mieście setki polskich więźniów poddano okrutnym egzekucjom i eksperymentom, które obejmowały kastrację mężczyzn i sterylizację kobiet uznanych za niebezpieczne dla czystości rasy nordyckiej oraz ścięcie na gilotynie. System sądowniczy był jednym z głównych narzędzi polityki eksterminacyjnej wobec Polaków prowadzonej przez nazistowskie Niemcy w mieście, a wyroki były motywowane stwierdzeniami, że Polacy są podludźmi. Kiedy Gdańsk zjednoczył się z Niemcami we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w mieście pozostało tylko tysiąc sześćset Żydów. Emigracja trwała do jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a pod koniec lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pozostałych sześciuset Żydów deportowano na śmierć do Polski.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy założyli obóz Stutthof na zalesionym obszarze na zachód od Stutthofu, miasta położonego około trzydziestu pięciu kilometrów na wschód od Gdańska. Pierwotny obóz, znany jako Stary Obóz, był otoczony ogrodzeniem z drutu kolczastego i posiadał osiem baraków dla więźniów, zbudowanych przez więźniów w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Obóz został założony w związku z projektem czystek etnicznych, który obejmował likwidację polskich elit, takich jak członkowie inteligencji, a także przywódców religijnych i politycznych. Jeszcze przed wojną Niemcy stworzyli listy osób przeznaczonych do aresztowania, a władze nazistowskie potajemnie dokonywały przeglądu odpowiednich miejsc do utworzenia obozów koncentracyjnych na ich terenie. Początkowo Stutthof był cywilnym obozem internowania podlegającym komendantowi policji w Gdańsku, a następnie został znacznie rozbudowany. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku stał się obozem edukacji pracowniczej dla więźniów politycznych i osób oskarżonych o naruszenie dyscypliny pracy, zarządzanym przez S D, niemiecką Policję Bezpieczeństwa. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Stutthof stał się prawdziwym obozem koncentracyjnym pod jurysdykcją S S. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku obóz został powiększony, a obok wcześniejszego obozu zbudowano nowy. Zawierał on trzydzieści nowych baraków i był otoczony ogrodzeniem z drutu kolczastego pod napięciem. Krematorium i komora gazowa zostały dodane w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, w samą porę, aby rozpocząć masowe egzekucje, gdy Stutthof został włączony do ostatecznego rozwiązania w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Maksymalna pojemność komory gazowej wynosiła sto pięćdziesiąt osób na egzekucję. Ostatecznie obozy Stutthof stały się rozległą siecią obozów pracy przymusowej. sto pięć podobozów Stutthof powstało w północnej i środkowej Polsce, okupowanej przez Niemców. Dziesiątki tysięcy ludzi, być może nawet sto tysięcy, zostało deportowanych do obozu Stutthof. Więźniami byli głównie Polacy nie będący Żydami. Warunki w obozie były brutalne. Wielu więźniów zmarło w wyniku epidemii tyfusu, która przetoczyła się przez obóz zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i ponownie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Ci, których strażnicy S S uznali za zbyt słabych lub chorych, by pracować, zostali zagazowani w komorze gazowej. Gazowanie gazem Cyklon B rozpoczęło się w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. cztery tysiące więźniów, w tym żydowskie kobiety i dzieci, zostało zabitych w komorze gazowej przed ewakuacją obozu. Lekarze obozowi zabijali również chorych lub rannych więźniów w ambulatorium za pomocą śmiertelnych zastrzyków fenolu. W obozie koncentracyjnym Stutthof i jego podobozach zginęło ponad sześćdziesiąt tysięcy osób.
Do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku prawie wszyscy więźniowie byli Polakami. Liczba więźniów znacznie wzrosła w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a Żydzi stanowili znaczną część nowo osadzonych. Pierwszy transport dwóch i pół tysiąca żydowskich więźniów przybył z Auschwitz w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Łącznie z Auschwitz do Stutthofu trafiło dwadzieścia trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć Żydów, w tym dwadzieścia jeden tysięcy osiemset siedemnaście kobiet. Personel obozu składał się ze strażników S S, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku z ukraińskich pomocników. S S w Stutthofie zaczęło w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rekrutować kobiety z Gdańska i okolicznych miast, aby szkolić je na strażniczki obozowe z powodu ich poważnego niedoboru po utworzeniu podobozu kobiecego Stutthofu o nazwie Bromberg Ost w Bydgoszczy. Jedną z tych kobiet była Wanda Kalacińska. Po ukończeniu szkoły w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Wanda pracowała w fabryce dżemu do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W tym samym roku wyszła za mąż za Williego Klaffa i została gospodynią domową, a następnie konduktorką tramwajową. Zmieniło się to w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy została strażniczką w Praust, podobozie Stutthofu. To samo stanowisko zajmowała w Rusocin, innym podobozie Stutthofu, gdzie przybyła piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W obu obozach Klaff zasłynęła z brutalnego traktowania więźniów, których biła i kopała bez żadnego powodu, tak długo, aż leżeli nieruchomo. Gdy była w szczególnie złym humorze, topiła więźniarki w błocie lub katowała je na śmierć. Ewakuacja więźniów z systemu obozów Stutthof w północnej Polsce rozpoczęła się w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kiedy rozpoczęła się ostateczna ewakuacja, w systemie obozów Stutthof przebywało prawie pięćdziesiąt tysięcy więźniów. W przeważającej większości byli to Żydzi. Około pięć tysięcy więźniów z podobozów Stutthof zostało wyprowadzonych na wybrzeże Morza Bałtyckiego, zmuszonych do wejścia do wody i rozstrzelanych przy użyciu broni maszynowej. Pozostali więźniowie zostali wysłani w kierunku Lauenburga we wschodnich Niemczech, ale po tym jak zostali odcięci przez zbliżające się siły radzieckie, Niemcy zmusili ocalałych więźniów do powrotu do Stutthofu. Maszerując w ciężkich warunkach zimowych i brutalnie traktowani przez strażników S S, tysiące więźniów zmarło podczas marszu. Pod koniec kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pozostali więźniowie zostali przetransportowani ze Stutthofu drogą morską, ponieważ Stutthof został całkowicie okrążony przez siły radzieckie. Ponownie setki więźniów zmuszono do wejścia do morza i rozstrzelano. Szacuje się, że ponad dwadzieścia pięć tysięcy więźniów, czyli co drugi, zginęło podczas ewakuacji ze Stutthofu i jego podobozów. Kiedy siły radzieckie wyzwoliły Stutthof dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zastały jedynie około stu więźniów, którym udało się ukryć podczas ostatecznej ewakuacji obozu.
Wanda Klaff uciekła z obozu na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W czerwcu tego samego roku została aresztowana w domu swoich rodziców, a wkrótce potem zachorowała w więzieniu na tyfus. Klaff była następnie sądzona w pierwszym procesie Stutthof, który rozpoczął się dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Podczas procesu powiedziała: Jestem bardzo inteligentna i byłam bardzo oddana mojej pracy w obozach. Każdego dnia uderzałam co najmniej dwóch więźniów. Składając to oświadczenie, była prawdopodobnie jedyną osobą, która tak myślała. Proces zakończył się trzydziestego pierwszego maja i Wanda Klaff została skazana na śmierć przez powieszenie. Jej egzekucja odbyła się publicznie i stała się spektaklem grozy rejestrowanym przez oficjalnych fotografów prasowych. Po drugiej wojnie światowej w Polsce przeprowadzono tylko trzy publiczne egzekucje zbrodniarzy wojennych. Jedna z nich miała miejsce na Biskupiej Górce pod Gdańskiem. Kiedy czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku na Szubienicy powieszono jedenastu nazistowskich zbrodniarzy z obozu koncentracyjnego Stutthof, w tym Wandę Klaff, przyglądało się temu dwieście tysięcy ludzi. Tego dnia Biskupia Górka przeżyła prawdziwe oblężenie. Trzy dni wcześniej gazety podały datę egzekucji. Zakłady pracy ogłosiły dzień wolny i zapewniły pracownikom transport na miejsce egzekucji. Każdy mógł przyjść, by być świadkiem egzekucji. Siły bezpieczeństwa obawiały się, że w każdej chwili może dojść do linczu, a milicja i wojsko miały trudności z opanowaniem ogromnego tłumu. Dzień czwartego lipca był bardzo ciepły i świeciło słońce. Punktualnie o siedemnastej jedenaście otwartych ciężarówek przywiozło więźniów na miejsce egzekucji. Ich ręce i nogi były związane sznurami. Na platformie każdej z jedenastu ciężarówek stał skazaniec, w sumie sześciu mężczyzn i pięć kobiet. Ciężarówki zostały podstawione pod szubienice, a skazańcy stali na tylnych burtach lub na krzesłach, na których wcześniej siedzieli. Byli więźniowie Stutthofu ubrani w pasiaki zgłosili się na ochotnika do pełnienia roli katów i zakładali skazańcom na szyję proste sznurowe pętle. W przeciwieństwie do pozostałych czterech strażniczek Stutthofu, dwudziestoczteroletnia wówczas Wanda Klaff została powieszona przez kobietę. Egzekucja została zaplanowana w taki sposób, aby po podjechaniu każdej ciężarówki do przodu jedenastu skazańców pozostawało w zawieszeniu, a ich ciała nie spadały ze zbyt dużej wysokości. Dzięki temu stryczek nie skręcił im karku i nie spowodował natychmiastowej śmierci. Ta metoda wieszania spowodowała tortury śmierci przez uduszenie każdego z przestępców, trwające od dziesięciu do dwudziestu długich minut. Kiedy kierowca pierwszej ciężarówki, wiozącej Johanna Paulsa, byłego komendanta straży w Stutthofie, uruchomił silnik i ruszył powoli do przodu.
Pauls, zanim zsunął się z platformy i zawisł na linie, zdążył krzyknąć Heil Hitler. Odpowiedziały mu obelgi tłumu. Gdy ciało Paulsa znieruchomiało, inna ciężarówka ruszyła, a kolejny przestępca rozpoczął coś, co obecni na egzekucji opisali jako taniec na linie. Gdy ciężarówki ruszyły, pozostali skazańcy mieli okazję dobrze przyjrzeć się temu, co czekało ich za kilka chwil. Kiedy jeden z kierowców ciężarówki kilkakrotnie nie zdołał uruchomić silnika, były więzień Stutthofu zepchnął skazańca z platformy. Tłum wiwatował, a ludzie krzyczeli: za naszych mężów, za nasze dzieci. Kiedy zmarł ostatni skazaniec, siły bezpieczeństwa wpuściły tłum na szubienicę. Ludzie zrywali guziki, odcinali kawałki materiału, kopali i niszczyli zwłoki. Zgromadzeni ludzie zostali następnie przepędzeni, a ciała zdjęto z szubienicy. Następnie przewieziono je na Gdański Uniwersytet Medyczny, gdzie zostały wykorzystane jako pomoc dydaktyczna na zajęciach z anatomii. Nikt nie płakał nad losem Wandy Klaff. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.